Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Ty masz mnie za głupią dzikuskę, lecz choć cały świat zwiedziłeś, zjeździłeś wzdłuż i wszerz. I mądry jesteś tak, że aż słów podziwu brak. Dlaczego, powiedz mi, tak mało wiesz? Mało wiesz.
Talentów w województwie małopolskim nie brakuje. Na szczęście nie brakuje także inicjatyw, dzięki którym talenty te mogą być docenione i zaprezentowane szerokiej publiczności. Jednym z takich wydarzeń jest dobrze już znany Festiwal Form Muzycznych i Tanecznych Talenty Małopolski, który w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku powrócił po pandemicznej przerwie. Finał wojewódzki festiwalu, który odbył się w piątek dwudziestego czwartego i sobotę dwudziestego piątego maja w Regionalnym Centrum Oświatowo-Sportowym imienia burmistrza Marcina Pawlaka w Dobczycach, poprzedzony został oczywiście eliminacjami powiatowymi.
Że organizatorem festiwalu dwudziestego trzeciego już Małopolskiego Festiwalu Form Muzycznych i Tanecznych Talenty Małopolski dwa tysiące dwadzieścia cztery jest Gminny Ośrodek Kultury i Sportu w Wiśniowej.
Cieszę się bardzo, że dziesięć powiatów odpowiedziało na nasze zaproszenie i w dziesięciu powiatach mogliśmy zorganizować eliminację do finału wojewódzkiego, który właśnie dziś i jutro tutaj w Regionalnym Centrum Oświatowo-Sportowym imienia burmistrza Marcina Pawlaka w Dobczycach.
Mowa tu oczywiście o eliminacjach również powiatu wojewódzkiego.
Łącznie podczas dwóch dni festiwalowych na scenie zobaczymy ponad sześciuset uczestników.
Są to również Gminny Ośrodek Kultury i Sportu
W pierwszym finałowym dniu jury festiwalu miało okazję oceniać formy muzyczne.
Dwóch marynarzy pokład zdobi, słońce na górze pięknie lśni. Dobry fotograf to zdjęcie zrobi, wszystko jak żywe, aż się cni.
Z dnia na dzień wszystko jest inaczej, kiedy jesteś tu.
Czym wyróżnia się festiwal Talenty Małopolski spośród innych tego typu wydarzeń?
w Dobczycach oraz Stowarzyszeniu Wspierania Kultury Arstek w Dobczycach. Wcześniej odbyło się, odbyły się eliminacje powiatowe w dziewięciu powiatach.
Jest wyjątkowy. Dlaczego wyjątkowy? Dlatego, że e, przede wszystkim młodzi artyści mogą być e, ocenieni przez profesjonalne, niezależne jury.
powiatach. Przyjaciółmi naszymi są niezmiennie pan Stanisław Miszkita, piekarnia, cukiernia Złoty Kos w Dobczycach oraz kawiarnia Ruko, Rucola Cafe.
Przez to, że tutaj panuje zupełnie inna atmosfera. Myślę, że to nawet nie jest kwestia rywalizacji, tylko te wszystkie dzieciaki, młodsze i starsze, tworzą jedną wielką, talentową rodzinę.
I jeszcze raz przedstawię skład jury: pani Katarzyna Góran, Anna Olearczyk.
W składzie komisji dzisiaj zasiada Katarzyna Góran, zasiada Anna Olearczyk oraz zasiada również Wojciech Bachułka i ja jako dyrektor festiwalu.
Formy reprezentacji krajowej. Katarzyna Miszkita, Katarzyna Olearczyk, przy pierwszym duży
Ostatnio w mieście mym tramwaje po północy błądzą. Rozkładem nocnych tras piekielne jakieś moce rządzą, rządzą!
Nie wiedzieć czemu wciąż rozkłady jazdy tak zmieniają.
Talenty Małopolski to festiwal, który wypracował sobie już własną markę. Nic więc dziwnego, że pośród tegorocznych uczestników nie brakowało osób, które festiwal znają i chętnie na niego powracają.
Ja byłam na tym festiwalu wiele lat temu i jest to y, świetny festiwal i mam nową grupę rewelacyjną i pomyślałam sobie, że y, fajnie jakbyśmy wystąpili y, na tym festiwalu. Mm, y, No i cóż mam więcej powiedzieć.
A dlaczego fajnie, żebyście wystąpili właśnie na tym festiwalu?
Bo to jest, to, to jest dobry festiwal. Tutaj nie jest tak, że przychodzi pięć osób na krzyż, tylko po pierwsze przychodzi bardzo dużo, jest duża konkurencja i jest bardzo wysoki poziom. A jeszcze tak naprawdę, ja nie wiem, czy to puścicie, ale bardzo byśmy chcieli zaśpiewać w piwnicy pod baranami. <laughs>
Jak widać, powroty okazują się być bardzo udane.
Pozdrawiamy Dobczyce, pozdrawiamy Myślenice, pozdrawiamy szacowne jury.
Ja chciałbym bardzo pozdrowić Dobczyce, bo to jest moja była szkoła muzyczna pierwszego stopnia w tym budynku i wróciłem tu po no, paru latach ładnych. Bo
Mam przy Tasiów pokłady niemałe i co to się w kolekcji są mej. Chcesz, to mogę ci dać. Są wspaniałe. Ale wiesz, kiedy ja więcej chcę.
Jedni powracają, inni debiutują.
Ogółem to na Talentach byłam z piosenką Dobry Apetyt y, od Andrzeja Rosiewicza. Y, No a dzisiaj bardzo się stresuję, ponieważ mam długą piosenkę i powiedziałabym, że trochę nawet trudną. Oprócz tego jestem pierwszy raz na takim finale i bardzo się po prostu stresuję.
Skąd za to dobrze, to teraz bardzo trudne pytanie, dlaczego to akurat ty albo dlaczego byś chciała zostać talentem Małopolski?
Zdecydowanie <laughs> trudne pytanie. Y, Uważam, że mam jakieś tam szanse, ale są też osoby, które śpiewają o wiele lepiej ode mnie, bo ja dopiero uczę się śpiewać, bo właśnie może i nie wyglądam, ale mam dopiero jedenaście lat, a ta <laughs> kategoria jest od dziesięciu do piętnastu, także szanse mam małe, ale wydaje mi się, że jakieś tam są, żebym to ja akurat dostała tą nagrodę.
Wysoki sądzie, przyznać wypada, owszem zeznaję, zjadłam sąsiada, lecz grzech odpuszczam w sumieniu własnym, bo sąsiad mój był strasznie żylasty.
Milena z Witanowic na dobczyckiej scenie zaprezentowała się po raz pierwszy, ale za to z jakim efektem? Nagrodą Grand Prix Festiwalu w swojej kategorii wiekowej.
Sprawuje ta legendarna piwnica pod Baranami, okolica Jaskółki Młodzież.
Komisja może przyznać podczas finału wojewódzkiego nie tylko jeden tytuł Talent Małopolski, ale również wiele tytułów Talent Małopolski, jak również wyróżnienia i przede wszystkim nagrodę Grand Prix Festiwalu.
Jeszcze raz przypomnę, dwudziestego trzeciego czerwca poniedziałek, niedziela, będzie odbędzie się tam koncert laureatów.
Laureaci finału wojewódzkiego zaśpiewają w Piwnicy pod Baranami dwudziestego trzeciego czerwca.
Już powoli możecie przygotowywać do występu Nikola Kleszcz, a zaraz po Nikoli.
Tak prezentują się laureaci w kategorii sześć dziewięć lat.
Dwa finałowe dni to przesłuchania stu trzydziestu dwóch podmiotów wykonawczych, łącznie pięciuset osiemdziesięciu dwóch uczestników. To wyłonienie laureatów. To w końcu dowód na to, że warto było znów powiedzieć: dziękujemy za udział w Małopolskim Festiwalu Form Muzycznych i Tanecznych Talenty Małopolski.
Powtórzysz te melodie, co z gór płyną, barwy, które kolorowe niesie wiatr.